Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Jestem dzisiaj na pasieczysku po to, aby zajrzeć do rodzin, ocenić, w jakim stanie są rodziny pszczele. Jeżeli gdzieś byłyby jakieś problemy, to jeszcze w tej chwili możemy w jakiś sposób zareagować poprzez na przykład wymianę matki. Jeżeli na przykład bym zauważył, że jakaś rodzina na przykład się zalewa syropem, ponieważ ja staram się rodziny karmić w miarę standardowo i mniej więcej wszystkie otrzymują podobne dawki, jeżeli mówimy o rodzinach produkcyjnych. Jeżeli bym zauważył, że na przykład rodzina jest zbyt mocno zalana syropem, mówi mi to o tym, że matka może być w słabszej kondycji, czerwi słabiej, przez co pszczoły zalewają ją bardziej intensywnie, więc taką matkę jak najbardziej mogę wymienić. Więc tak naprawdę w tej chwili oceniam jakość czerwienia matek. Jeżeli widzę coś niepokojącego, rodziny, które odstają od reszty, to zaznaczam takie rodziny. Jeszcze w późniejszym terminie zostaną tam wymienione matki na matki czerwiące, oczywiście młode z tego roku. Zajrzymy sobie do środka, zobaczymy, jak wygląda sytuacja w tej chwili w rodzinach. Jest nieco pochmurno, dlatego użyję dymu, aby zgonić pszczoły. Nie są one agresywne, mimo tego, że pogoda w ostatnich dniach nie jest zbyt ciekawa. Jedyny plus to to, że na razie nie ma jakichś upałów, temperatura 23 stopnie, 24, więc w sumie najlepsza do pracy. Pozwolę sobie wyjąć matę, aby było nam łatwiej przeglądać rodzinę. Tak jak widzimy, pszczół jest całkiem sporo. Oczywiście widzę też dużo pszczół na dennicy. Nie ma już w tej chwili trutni w rodzinach. Jeżeli zauważycie jakieś trutnie, oczywiście w niewielkich ilościach, nie ma co się przejmować. Jeżeli tych trutni jest nadal sporo, może to świadczyć o tym, że pszczoły planują jeszcze jakąś cichą wymianę matki. Może to świadczyć o tym, że na przykład matka już jest w trochę słabszej kondycji, jest starsza i tych trutni przez to jest więcej. Ogólnie przeważnie tam, gdzie macie młode matki, tych trutni praktycznie nie powinno być. Poza oczywiście jakimiś tam pojedynczymi sztukami ewentualnie. Przejrzymy sobie, myślę, że w całości tę rodzinę, zobaczymy, jak wygląda właśnie sytuacja. Też można to porównać do filmów z poprzednich lat. Tutaj mamy bardzo dużo pierzgi oraz pokarm. Na razie pszczół jest dużo, ale mamy tutaj sporo jeszcze tej pszczoły letniej, której jesienią już tutaj nie będzie. Więc głównie oceniamy ilość czerwiu. Kolejna ramka, również bardzo dużo pierzgi. Jest to niezwykle istotne, ponieważ, tak jak wielokrotnie wspominałem, pokarm węglowodanowy możemy bardzo łatwo uzupełnić, wystarczy wlać trochę syropu, ale jeżeli chodzi o pokarm białkowy, jeżeli chodzi właśnie o tłuszcze, tutaj jest przeważnie problem. Więc dbamy o to, aby pszczoły w tym okresie właśnie letnim miały dostęp do świeżego pyłku, aby ten zapas pierzgi był na możliwie dużym poziomie. Mamy tutaj już ramkę, gdzie jest sporo czerwiu, cała ramka jest pięknie zaczerwiona. Przypominam, że rodzina była podkarmiana dużymi dawkami syropu, więc minimum po 4 litry za każdym razem.
Z drugiej strony wygląda to w ten sposób. No i sprawdzimy. Sam jestem ciekawy, czy właśnie się nie zalała. Dodatkowo nadmienię, że 4 dni temu rodzina otrzymała również 4 litry syropu. Więc tak naprawdę odczekałem chwilę, aby one wszystko wybrały z podkarmiaczki, aby nieco to ułożyły w gnieździe. No i zdecydowałem się, że właśnie dzisiaj pokażę Wam, jak tutaj wygląda sytuacja o tej porze roku. Pszczoły są bardzo łagodne. Mamy tutaj oczywiście czerw otwarty, jajeczka. Tutaj zwróćcie uwagę, ile jest czerwiu na wygryzieniu. Kolejna ramka. Zobaczmy, jak tutaj wygląda sytuacja. Bardzo dużo larw już w starszym wieku. Tutaj na środku widzę, że już te larwy są powoli zasklepiane. Z tej strony sytuacja podobna. Więc jak na razie wszystko wygląda w sposób jak najbardziej zadowalający, ponieważ skrajne ramki, było tam sporo pierzgi. W środku mamy dużo czerwiu. Pszczół jest również bardzo dużo, są łagodne, więc ta rodzina jak najbardziej może normalnie zimować, nie wymaga ona wymiany matki. Jeżeli na przykład czasami pszczoły Wam się zaleją syropem, bo przesadzicie z tym podkarmianiem, to możecie oczywiście taką przeczerwioną ramkę pustą, suszu wstawić w środek. Matka powinna to spokojnie zaczerwić i sytuacja będzie opanowana. Tutaj mamy już troszkę więcej pokarmu. Mamy dużo pierzgi. Ktoś mógłby powiedzieć, że może za dużo i ona blokuje miejsce matce. Natomiast z moich obserwacji wynika, że tak naprawdę im więcej tej pierzgi, tym lepiej. Wiosny bywają różne i tak naprawdę jeżeli pszczoły będą miały spory zapas, to nie powinno być żadnego problemu. I tutaj mamy już ramkę, która jest praktycznie cała zalana, więc pszczoły całkiem sporo odłożyły pokarmu. On oczywiście zostanie też w pewien sposób zredukowany, bo tak jak wspomniałem, pszczoły niedawno tutaj otrzymały sporą dawkę pokarmu, ale rodzina jest w dobrej kondycji, jest silna. Mogłoby być tutaj troszkę więcej czerwiu, tak myślę, że jeszcze jest jedna taka pełna ramka, gdyby była tutaj w tej chwili czerwiu, byłbym zadowolony. I tak, w tej chwili wiem, że trzeba zrobić przerwę, nie ma co rodzinie na razie podawać syropu. Ona ma zarówno żelazny zapas pokarmu, ma dużo pierzgi, ma czerw, matka składa jajeczka, nie ma żadnych nieprawidłowości, więc zostawiamy ją w spokoju. I tak naprawdę jeszcze zostaje nam jeden przegląd przed samą zimą, aby ocenić, czy wszystko jest w porządku. I jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to do rodziny dopiero zajrzę na wiosnę. Stoimy przed kolejną rodzinką.
Wszystkie rodziny w tej chwili te produkcyjne są oczywiście w dużej sile, tych pszczół jest bardzo dużo. Natomiast taki prawdziwy obraz poznamy dopiero jesienią, kiedy będziemy w stanie ocenić, w jakiej sile są pszczoły. Wtedy możemy oczywiście też jesienią dokonywać jeszcze korekty gniazd. Tutaj mamy dużo czerwi, tak jak widzicie. Z jednej strony, z drugiej strony spaceruje matka, pokażę Wam, jak wygląda. Oznakowana czerwonym flamastrem. Bardzo ładna, gruba, szeroki odwłok. Kolejna rameczka. Zwróćcie uwagę, że tutaj mamy czerw, natomiast w tym miejscu pszczoły zgromadziły dużą ilość syropu, ponieważ ramka jest z tego roku. Tutaj mamy wprawdzie dużo czerwiu, ale pszczoły chętnie zalewają tą ramkę, ponieważ jest ona jasna. Te ciemniejsze plastry są w tej chwili chętniej zaczerwiane przez matkę. Tutaj mamy dużo larw, tak, jajeczka, larwy. Tutaj mamy czerw, na górze mamy wianuszek pokarmu. Zobaczymy kolejną ramkę. Ja od rana tak naprawdę przeglądam rodziny, ponieważ jeżeli coś by się działo niepokojącego, to wtedy oczywiście jeszcze będę interweniował. Kolejna ramka. Tak jak widzicie, dużo czerwiu. I następna ramka, już nie chce mi się jej wyjmować, ale widzę, że tam jest po prostu pierzga. Więc mamy na kilku ramkach całkiem spore ilości czerwiu, pszczoły w dużej sile. W tej chwili nawet odkłady, które mam zamiar zimować na 6 ramkach, ponieważ tyle wchodzi do odkładówek, wyglądają naprawdę całkiem przyzwoicie. Jeżeli chodzi o porażenie warrozą ogólnie na moich pasiekach, ponieważ już na kilku przeprowadzałem odpowiednie testy, jest one na poziomie od 0 do maksymalnie 0,5%, więc dotychczasowe metody zwalczania warrozy były skuteczne. Oczywiście dalej trzeba to wszystko monitorować. Za jakiś czas też będzie oczywiście wymagane leczenie jesienne, aby dobić resztki warrozy, ale w tej chwili mam wszystko pod kontrolą i to też gwarantuje mi, że pszczoły, które są w tej chwili wychowywane, będą zdrowe, że nie będzie problemu, że na przykład w rodzinie pojawi się wirus zdeformowanych skrzydeł i wtedy taka rodzina będzie tak naprawdę ginęła w oczach. Na temat ogólnie warrozy, różnych wirusów nagrywałem już filmy. Tak naprawdę niewiele się zmieniło, jeżeli o to chodzi, więc zachęcam Was do zapoznania się z poprzednimi filmami na moim kanale. Zajrzymy jeszcze może na koniec do naszej krainki Gertrudy, ponieważ już jakiś czas tam nie zaglądałem i ocenimy, jak wygląda sytuacja. Skrajna ramka jest wprawdzie obsiadana przez pszczoły, ale zobaczcie, na macie zacieśniającej jest stosunkowo skromnie, jeżeli chodzi o pszczoły. Więc już daje nam to znak, że ta rodzina jest w słabszej kondycji niż takie normalne rodziny produkcyjne. Tamtych pszczół za matą było naprawdę bardzo dużo. Tak, tutaj mamy pokarm na skrajnej ramce.
Tutaj też czuję, że jest w miarę sporo pokarmu. Kolejna ramka. Tutaj mamy coś ciekawego. Tak, mamy oczywiście pokarm. Jest trochę miejsca wolnego do czerwienia dla matki, ale na razie matka tutaj nie zaczerwiła. Zbliżamy się powoli do centrum gniazda. Tutaj mamy pokarm. Z tej strony mamy sporo pierzgi, czyli na następnej ramce będzie na pewno czerw. Mamy tutaj sporo czerwiu, dużo jajeczek, larw. Matka czerwi, natomiast no nie jest tego zbyt wiele i nie zwiastuje to jakiegoś dużego kłębu i silnej rodziny, jeżeli chodzi o okres zimowli. Więc tak jak w sumie się spodziewałem, ta matka będzie musiała zostać wymieniona, bo w następnym sezonie ona już nic więcej nam tak naprawdę nie zaprezentuje. Tutaj mamy kolejną ramkę, gdzie jest sporo czerwiu, dużo jajeczek, więc matka czerwi. Oczywiście ona czerwi, ten czerw jest, ale w tej chwili tego czerwiu powinno być w miarę dużo. Też pobudzamy matki do czerwienia z taką myślą, aby one czerwiły w sposób zadowalający. I tutaj mamy, zobaczcie, kolejną ramkę, gdzie już jest pierzga. Z tego co widzę, czerwiu tutaj nie ma. Więc jeżeli chodzi o pokarm, o pierzgę, nie mam żadnych zastrzeżeń, jest tego sporo. Ale mam zastrzeżenia co do matki, która czerwi po prostu słabo. Starałem się tej rodzinki oczywiście nie zalewać. Jak ktoś śledzi moje filmy na bieżąco, to widział, że tutaj nalewałem naprawdę niewielkie dawki syropu. Inne rodziny dostawały 4 litry. Tutaj nasza krainka Gertruda otrzymywała niekiedy 1 litr, tak naprawdę tylko, żeby delikatnie poczuć syrop. Mimo to pszczoły tutaj matkę zalewają. Świadczy to o tym, że ona czerwi słabo, że jest po prostu słabej jakości i musimy tą matkę wymienić. Tutaj widzicie matkę, która spaceruje w narożniku plastra. Zwróćcie uwagę, jak dużo w rodzinie zmienia matka pszczela. Jeżeli jest ona naprawdę dobrej jakości, wtedy taka rodzina rozwija się w sposób bardzo dynamiczny, nie wchodzi nadmiernie w nastrój rojowy, pszczoły są łagodne, noszą Wam dużo miodu. Też było wiele pytań odnośnie tych gąbeczek z kwasem szczawiowym, więc jeżeli będę miał czas, to co nieco jeszcze powiem na temat tej metody, ponieważ sam w tym roku sprawdzam to wszystko, jak to funkcjonuje. Porównuję ją oczywiście też do pasków z kwasem szczawiowym, które stosowałem już w innych sezonach. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś, pozdrawiam.